Dzień dobry Państwu, Tomasz Piekielnik. Pan Adam Bodnar, minister sprawiedliwości i prokurator generalny, grozi panu Grzegorzowi Braunowi, prezesowi Konfederacji Korony Polskiej, polskiemu posłowi do Europarlamentu. Mówi, że nie będzie w stanie się pozbierać. Jak donosi serwis Rzeczpospolita, taki właśnie jest cytat wzięty wprost z wypowiedzi pana Adama Bodnara. I tu pytanie, czy to, co robi pan Bodnar, nie jest przypadkiem już przestępstwem nękania z artykułu sto dziewięćdziesiąt a Kodeksu Karnego? Za chwilę do szczegółów tego przepisu także zerkniemy, zadając pytania, czy to, co robi pan Adam Bodnar, nie jest uporczywe, czy jest to jednorazowe? Czy jest to coś powtarzającego się? Czy na dodatek to potencjalne nękanie wywołuje u pana Grzegorza Brauna poczucie zagrożenia, a może nawet u całego szeregu innych osób, proszę państwa? Tak wyborców pana Brauna jak Konfederacji Korony Polskiej, tak osób, które się identyfikują z wartościami, w obronie których pan Grzegorz Braun staje. Czy nie jest to zatem także nękaniem, ale pośrednim już? Proszę państwa, kto wie, czy nie dominującej większości narodu polskiego? Przecież Polacy widzą, że pan Braun staje w obronie wartości tak narodowych, jak chrześcijańskich, czy w przestrzeni polskiej pamięci historycznej, jak choćby głosząc prawdę w sprawie rzezi wołyńskiej i domagając się prawdziwych ekshumacji. A tam, proszę Państwa, głucho. Ile ostatecznie ofiar w ramach rzezi wołyńskiej zostało przeniesionych? Jaką część stanowiły dzieci? Te pytania są bardzo zasadne. Widać w związku z tym, że to, co robi pan Grzegorz Braun, to nie podoba się. Nie podoba się tym, którzy Stepana Banderę i tak zwany ruch banderowski mają za coś dobrego, wielkiego, a Banderę czy Szuchewycza mają za bohaterów Ukrainy. A za takich uważają, proszę Państwa, ukraińskie władze, tych zbrodniarzy. Dają temu wyraz, wieszając flagę banderowców na polskich rosomakach, mówię teraz o wojskowych ukraińskich, dają temu wyraz, kultywując cały czas, finansując muzea, czy nadając nazwy ulicom od nazwisk właśnie Bandery czy Szuchewycza. Zatem nie podoba się to, co robi pan Grzegorz Braun tym, co wspierali to ludobójstwo, wspierając właśnie banderowców i U P A, czyli Ukraińską Powstańczą Armię. I tu pytania, czy pan Adam Bodnar, proszę Państwa, osoba, która ma ukraińskie korzenie, jego ojcem, jak donosi serwis Wikipedia, jest pan Michał Bodnar, matką pani Marta. I tu pytanie, czy przodek pana Adama Bodnara nie był jednym z tych, którzy właśnie wspierali tych ludobójców i oprawców? Czy nie w związku z tym był jednym z przesiedlonych w ramach tak zwanej akcji Wisła? Czy takie pytania nie powinny być w sposób jednoznaczny rozstrzygnięte dla opinii publicznej, właśnie której powiedzmy jako przedstawiciel, komentator tu na YouTube, proszę Państwa, chciałbym móc odpowiedź na te pytania ustalić. Ale jeżeli wpiszemy w wyszukiwarce Google chociażby Michał Bodnar, to jako pierwszy rezultat otrzymujemy wynik Instytut Pamięci Narodowej. Akta sprawy, akta jakiejś sprawy. Bodnar Michał, syn Iwana, skazany za dostarczanie żywności, udzielanie informacji U P A, czyli Ukraińskiej Powstańczej Armii. Czy to jest ten Michał Bodnar, o którym Wikipedia wspomina jako o ojcu Michała Bodnara? To przecież tutaj wszystko Państwo widzicie. W końcu trzeba zadać pytanie, czy prawdą jest, o czym informowało Radio Wnet chociażby siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czy matka Bodnara była prominentną działaczką P Z P R? To proszę Państwa, wszystko widzicie. Przedstawiam fragmenty publikacji na mocy prawa cytatu. By zadać pytanie, by wejść w polemikę z tym. I w związku z tym, właśnie w związku z tym wszystkim, a także z wieloma jeszcze innymi kwestiami, które chciałbym móc poruszyć, ale z racji tego, że to wideo musi być krótkie, zwięzłe, po to, by mogło zapaść odpowiednio w pamięć. Nie będę rozwodził się teraz na temat innych wartości, które broni pan Grzegorz Braun. Więc trzeba zadać pytanie, czy to, do czego pan Bodnar nawołuje, nawołuje mianowicie, w mojej opinii, do tego wymiar sprawiedliwości, czy też niesprawiedliwości w Polsce, sędziów i prokuratorów, by pan Braun nie mógł się pozbierać. Czy te słowa nie są wręcz poleceniem służbowym o podłożu tak politycznym, jak i ideologicznym? I w końcu pytanie, co takiego ma na myśli pan Adam Bodnar? Czy tylko to, co powiedział? Za chwilę zobaczycie Państwo w dalszej części. A wspomina pan Bodnar, że chodzi tu o częste wzywanie pana Brauna na rozprawy i przesłuchania. Jak często będzie musiał się stawiać pan Braun w sądzie? Czy to zapowiedź właśnie nękania? Czy to nękanie będzie bezkarne? Kto się zastanowi, kto zajmie, proszę Państwa, jakieś stanowisko, zada w ogóle pytania? Czy pan Grzegorz Braun nie jest ofiarą nękania, nie jest ofiarą przestępstwa z artykułu przynajmniej sto dziewięćdziesiąt a Kodeksu Karnego? Podkreślam, nie jestem prawnikiem, nie jestem karnistą, radcą prawnym czy adwokatem. Jestem ekonomistą, doradcą podatkowym, poruszam się w przepisach, potrafię czytać ze zrozumieniem i używać logiki. W związku z tym te pytania, w mojej opinii, na tej podstawie, trzeba powiedzieć, są zasadne. I kolejne pytanie. Czy pan Bodnar przypadkiem nie zdradza tym samym przecież bezprawnego sterowania tak, prokuratorom, prokura, prokuraturą, jak i sądami. Uwaga! Chodzi o ręczne sterowanie. Chodzi o wypaczenie zasady niezawisłości sędziów. No i czy to oznacza właśnie, że sędziowie będą posłuszni temu, co publicznie tutaj pan Bodnar głosi? Że pan Braun się nie będzie w stanie pozbierać? Czy te słowa należy rozumieć jako skierowane do wymiaru sprawiedliwości, by takie działania podejmowała ta cała machina, aparatura, by pan Braun miał się nie pozbierać? Jak nazwać to, co się dzieje? Proszę Państwa, nie ma słów według mnie, które mogą być tutaj wypowiedziane, które mogłyby jednocześnie właściwie określić, opisać, skomentować, właśnie nazwać to, co wyprawia tak zwana władza w Polsce. Swoją drogą jeszcze, z innej strony patrząc, zastanawia mnie też, czy pan Adam Bodnar nie obawia się, że naród może kiedyś odzyskać prawdziwą władzę w Polsce. Czy nie obawia się wtedy rzetelnego zweryfikowania swoich dokonań i sprawiedliwego osądu, proszę Państwa. Bowiem skala, rozmiar i rozmach oraz premedytacja działania w Polsce tak zwanej władzy jest niespotykana. Trzeba byłoby dodać, w jakim kierunku jeszcze te działania z tym niespotykanym rozmiarem, rozmachem i premedytacją są skierowane. Proszę Państwa, uważam, że w kierunku niestety, ale wszelkich rozwiązań antypolskich. Za chwilę zobaczymy fragmenty publikacji prasowej na mocy prawa cytatu z serwisu Do Rzeczy. Dziękuję Państwu klasycznie za komentarze, subskrypcje, udostępnienia. Proszę o więcej. I wielka sprawa, jeśli polecicie, polecicie to wideo, przesyłając link do tego materiału swoim znajomym. Dziękuję także Państwu serdecznie za wsparcie finansowe kanału i pozostawiam klasycznie linki w opisie tego filmu dla celów właśnie wsparcia. Zapraszam serdecznie i dziękuję każdemu z Państwa, kto się na to decyduje. Myślę, że warto. A teraz przechodzimy do analizy publikacji prasowej pod tytułem Bodnar straszy Brauna. Nie będzie w stanie się pozbierać. Artykuł z szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Minister Sprawiedliwości, prokurator generalny Adam Bodnar przekazał, że podpisał kolejny wniosek o uchylenie immunitetu Grzegorza Brauna. Poszedł kolejny wniosek do Parlamentu Europejskiego o uchyleniu, o uchylenie immunitetu i będzie czwarty wniosek. Tak zakładam, bo zostało wszczęte śledztwo dotyczące kwestionowania Holokaustu. Uwaga! Kwestionowanie Holokaustu, w mojej opinii bardzo wątły tutaj cudzysłów zarzut, a to z tego powodu, że no proszę Państwa, Wątłe są też metodologiczne podwaliny tego wszystkiego, ale więcej tu się wypowiadać nie będę na ten temat, bo tu słuszne pytania przedstawił pan Braun w wywiadzie na kanale u pana Pospieszalskiego. Czytamy. Kolejny trzeci już wniosek o uchylenie immunitetu europosła i lidera Konfederacji Korony Polskiej związany jest z czterema czynami. Kradzieżą zuchwałą flagi Ukrainy. Proszę Państwa, jak można ukraść flagę z Urzędu Polskiego? Flagę Ukrainy można byłoby ukraść z ukraińskiego urzędu zlokalizowanego na Ukrainie. W mojej opinii flaga ukraińska wywieszona na polskim urzędzie, gdy będzie z tego urzędu zdjęta, w mojej opinii nie jest ukradziona. Nie jest tym bardziej to zuchwała kradzież. A to dlatego, że ona tam nie należy. Nie tam jest jej miejsce. I nie polskie urzędy są właścicielami barw narodowych obcego państwa. Kolejna sprawa. Kolejny trzeci wniosek o uchylenie immunitetu pana Grzegorza Brauna związany jest z czterema czynami. Kradzieżą zuchwałą flagi Ukrainy z Urzędu Miasta Białej Podlaskiej, to mówiłem, zniszczeniem organizowanej przez Klub Lewicy wystawy poświęconej społeczności, jaką tutaj widzicie w holu głównym Sejmu, co w mojej opinii komentowałem to też dość dokładnie i skrupulatnie. Polecam Państwu, jeśli nie widzieliście to wideo sprzed kilku tygodni. W mojej opinii to było stanięcie w obronie wartości konstytucyjnych, które wyświetliłem, tak jak teraz wyświetlam fragment publikacji i skomentowałem obszernie. Kolejna sprawa, kolejny czyn, z którym związany jest wniosek o uchylenie immunitetu. Chodzi o publiczne pomówienie w czasie debaty prezydenckiej organizatorów akcji społecznej Żonkile, upamiętniającej wybuch powstania w getcie warszawskim i cztery kradzieżą zuchwałą flagi Unii Europejskiej z holu Ministerstwa, Ministerstwa Przemysłu w Katowicach. Tu mam podobne zapatrywanie co do tego, według mnie, dętego zarzutu. I druga jeszcze uwaga, którą bardzo często publicznie podnosi pan poseł Roman Fritz, mówiąc, i tu cytuję z pamięci, że nie istnieje coś takiego, nie ma czegoś takiego jak flaga Unii Europejskiej. Unia Europejska, proszę Państwa, nie ma swojej flagi. W sensie prawnym. W sensie prawnym Unia Europejska też nie jest żadnym państwem. Nie obowiązują zatem żadne umowy, traktaty o wzajemnym traktowaniu chociażby właśnie flag dwóch państw, barw narodowych. Takie umowy istnieją w przypadku poszczególnych państw.
Zanim przejdziemy dalej do analizy kolejnego fragmentu tego kluczowego, trzeba jeszcze się zastanowić, czy czasem nie jest wykonywane naprawdę jakieś zamówienie polityczne przeciwko przede wszystkim panu Grzegorzowi Braunowi, bo przecież wiadomo, że jeżeli uda się pokonać wrogowi tak zwany czołg przełamania, który realizuje wybitną ofensywę, który może zrealizować swoją funkcję po to, by wygenerować wyrwę w siłach nieprzyjaciela. I uwaga, przez którą mogą dostać się następne, już liczne siły, to cóż robi wobec tego ten, kto się broni? A w tej chwili widać, że oprawcy, zdrajcy, proszę Państwa, bronią się. Ci, którzy okupują tak polską scenę polityczną, jak i w Stanach Zjednoczonych amerykańską, ale tutaj mamy szczególny konglomerat, proszę Państwa, szczególny zlepek. Nie tylko ludzi o korzeniach ukraińskich, ale ludzi o korzeniach niemieckich także i na dodatek ludzi o bardzo pro-izraelskich zapatrywaniach. To tak delikatnie mówiąc. Dziś tego wątku, czy w tym wideo tego wątku nie będę rozwijał. No ale w tym kontekście odnośnie tych zamówień politycznych, zaraz wrócimy do wypowiedzi pana Adama Bodnara, ale zerknijmy tutaj do portalu p c h dwadzieścia cztery kropka p l, Polonia Christiana. Artykuł z dziesiątego lipca. Tomasz Siemoniak. Braun musi trafić za kratki. I znowu pytanie, czy nie jest to, proszę Państwa, rozkaz, polecenie do podległych służb? Jakich służb? Mundurowych? Czy nie jest to, proszę Państwa, nie tyle coś haniebnego, co dowód tego, że osoba w Polsce publiczna, która staje w obronie wartości narodowych, pamięci historycznej, wartości chrześcijańskich, wartości polskich, bez wyroku sądowego, która powinna korzystać z domniemania niewinności, jest już uznana za osobę winną, właśnie chociażby przez pana Siemoniaka, czy Siemoniaka, bo nie wiem dokładnie, jak wymawia się to nazwisko, to znaczy niekiedy sugerujecie Państwo w komentarzach, że tak wymawia się w istocie to nazwisko. Choć wiem, w mediach głównego nurtu czytają Siemoniak, ale Siemoniak wskazuje to na, no właśnie, coś, na co to ten rodzaj wymowy ma wskazywać. I wróćmy do serwisu Do Rzeczy. Dalsza część wypowiedzi pana Adama Bodnara. Miejmy nadzieję, że szybko doprowadzimy do tego, że te sprawy będą przed sądem i Grzegorz Braun nie ucieknie przed odpowiedzialnością. Wręcz przeciwnie, będzie miał tyle problemów prawnych, że nie będzie się w stanie pozbierać, jeśli chodzi o to, jak często będzie musiał się stawiać w sądzie. Uwaga!
Czy to jest polecenie dla sędziów, którzy powinni być niezawiśli? A jak jest, to proszę Państwa, nie będę komentował. Czy to nie jest polecenie dla sędziów? By tak często wzywali pana Grzegorza Brauna i na zakładkę w różnych postępowaniach, by na przykład miał obowiązek stawiennictwa na, i teraz strzelam, czterech różnych rozprawach tego samego dnia, co wiadomo, nie może się wydarzyć, gdy ktoś nie potrafi się sklonować albo nie, nie ma daru bilokacji. Po to, żeby na przykład potem wyciągać jakieś wobec tego konsekwencje. Proszę Państwa, to są zasadne pytania. W mediach społecznościowych szef Ministerstwa Sprawiedliwości poinformował, że podpisał także wniosek o uchylenie immunitetu Romanowi Fritzowi. Jak wskazał poseł Konfederacji Korony Polskiej, współdziałał z Braunem podczas kradzieży zuchwałej flagi Unii Europejskiej z holu Ministerstwa Przemysłu. Szanowni Państwo, włos się na głowie jeży, z czym mamy dziś do czynienia. A teraz zerknijmy do artykułu sto dziewięćdziesiąt a Kodeksu Karnego, by zadać sobie pytanie, choć od, od rozstrzygania, <laughs> proszę Państwa, tego, czy coś jest przestępstwem, czy nie, jest sąd. Od stawiania zarzutów jest prokurator. No ale jeżeli widzimy, że pan Bodnar tak jakby sterował sądami, czyli działalnością sędziów i tak jakby sterował prokuraturą, no wnioskuję to właśnie z tego, co pan Bodnar mówi. A mówi, że pan Braun nie pozbiera się. Skąd on może to wiedzieć? Skąd prokurator generalny i minister sprawiedliwości może to wiedzieć? Czy już wie, ma szklaną kulę, wie już dokładnie, ile będzie tych wezwań? I czy wie, że będzie ich taka liczba, taka masa, że w związku z obowiązkiem stawiennictwa na tych różnych rozprawach nie będzie się mógł pan Grzegorz Braun pozbierać? To przecież są zasadne pytania, proszę Państwa. Dajcie znać w komentarzach, czy uważacie podobnie. Ale wracając do przepisów kodeksu karnego. Coś mi podpowiada, że prokuratura nie zastanowi się nad tym w ogóle. Czy należałoby rozważyć, no właśnie, jak działa artykuł sto dziewięćdziesiąt a. Inna sprawa, że jak widzimy tutaj z paragrafu czwartego, ściganie przestępstwa, o którym mowa w artykule sto dziewięćdziesiąt a, który za chwilę przeczytamy w paragrafie pierwszym, następuje na wniosek pokrzywdzonego. To oznacza, że czując się pokrzywdzonym, zagrożonym, czując się nękanym, to pan Grzegorz Braun powinien ewentualnie zawiadomić odpowiednie służby. Tyle tylko, czy właśnie nawet po zawiadomieniu można liczyć na Rzetelne podejście do sprawy? Cytat. Kto przez uporczywe, cytat z publikacji, czy z przepisu, proszę Państwa, artykuł sto dziewięćdziesiąt, paragraf pierwszy. Kto przez uporczywe nękanie innej osoby lub osoby dla niej najbliższej wzbudza u niej uzasadnione okolicznościami poczucie zagrożenia, poniżenia lub udręczenia lub istotnie narusza jej prywatność, podlega karze pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do ośmiu lat. I resztę, czyli paragraf drugi i trzeci pozostawmy. Zatem ciekawe to, proszę Państwa, to wszystko, bo skoro w przepisach kodeksu karnego zostało sformułowane nękanie jako takie działanie, które częstotliwe, uporczywe, wzbudza u osoby nękanej poczucie zagrożenia, poczucie poniżenia czy udręczenia albo narusza jej prywatność, to pytanie, czy może dopuścić się takiego czynu ktoś taki jak pan Adam Bodnar? No cóż, to pytanie w mojej opinii wisi w powietrzu. To pytanie w mojej opinii pewnie zadaje sobie, czy to pan Grzegorz Braun, czy to pełnomocnik jego, czy pełnomocnicy. Ciekawe, jak to się rozstrzygnie. Ja tu oczywiście nie przesądzam, ja tu tylko zadaję pytania, proszę Państwa, i dostrzegam pewnego rodzaju powiązania. Łączę kropki. Miejmy nadzieję, że wszystko rozstrzygnie się zgodnie z prawem, że wszystko rozstrzygnie się korzystnie dla Polski, proszę Państwa, że wszystko obróci się przeciwko prawdziwym przestępcom, przeciwko zdrajcom. Myślę, że każdy z nas sobie tego życzy. W tym wideo to wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia kolejnym razem. Pozdrawiam, Tomasz Piekielnik.